Witajcie, jestem Rafik, a to jest czwarty odcinek z gry Ball trzy D i w dzisiejszym odcinku ze mną są.
Przemek.
Wła... Oraz Władek dwa dwa siedem.
I dodatkowo mamy dzisiaj jeszcze w naszych skromnych szeregach widza, który, który się właśnie przedstawił.
Siema.
Witamy serdecznie. Eee, Przemek jest poza kadrem i on będzie dzisiaj jako ten, jak to tam, ścieżka muzyczna.
Mentalnie.
Ja.
A, miałem.
Arek.
Ładnie wsadził.
Arek.
Pozdrawiamy Arka.
Dobra, bo.
Jak zwykle na meczu się zacznie moje lamienie. Ta, weź Przemek, dmuchaj.
Nie, bo mam pochowane.
No to, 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 to nagrywamy, a ty specjalnie schowałeś.
No dobra, już wyciągam.
No patrz, jakie knapy.
Yeah!
dwa zero.
Dobra. No to dlatego, że gram w Blue.
O Jezu.
A.
<laughs>
Dobra, Przemek.
No, na uwolnienie.
Dobra, to ja może zostanę z przodu.
Weź tam zostanę z przodu. No ja w sumie to normalnie brzmi. Oj, co te... E, C...
Dobra, cofnij, cofnij, cofnij.
Nie, to już teraz to za późno.
No jakie knapy?
No ja!
A.
Jaki fart.
Graj, graj, graj. Dobrze.
Aj. To za, za duże boisko. Nie doleci.
Jest, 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 jest.
Aj, za mocno.
Mam Janek, goalkeeper.
Pa, jeszcze się na nagranie załapał.
To.
Szmak, jaki knapek.
No jakie knapy? A na ile jest? Na trzy minuty, dobra.
Mhm.
Gramy.
No widzisz, i czemu ja mam takiego pecha zawsze?
O.
To jest nie fajne. Ty się tak nie rozpędzaj. Ta. Dźwięki. No w dupę. Jakbyście, jakby to był live z bala
Super, dostaniemy bardzo.
Aj!
i byście widzieli, jak dzisiaj się zdenerwowałem podczas... A właśnie, dobra, to jak ten to. <clears throat> Po, pozdrawiam y, tego.
No nie.
Mamę.
Nie, y, jak on miał? Luigi?
No kurde.
Lukas? Y, Lucek, o. Pozdrawiamy Lucka. Weź da bumc.
Ej, cztery jeden przegrywamy.
No jo. Chyba ty?
To przepraszam, no to, to, to z nerwów. Nie, bo tak naprawdę to to jest rozgrzewka.
No ja naprawdę, noby, no.
No co teraz Mianek biegnie. I jeszcze ja mam lagi.
Graj.
Nie, no bez jaj.
Jeszcze pięć jeden. No nie
Pięć
Ja
wierzę.
jeden.
smuteczek. Ale mi się zaczęło ciąć. Co za...
Dobra, zaczniemy od następnego meczu nagrywać.
No.
No, no to nie ma sensu, kebaty to już jest wiocha.
Co ja mam pokazywać, jak strzelam bramkę? Nie, ten filmik zostanie jednak od tego momentu. No dawaj, jeszcze może wygramy.
Nie.
Mamy jeszcze czterdzieści sekund.
No nie, no za dobrze są. A, trzy, trzech dobrych jest, powiem ci. Jest jak.
No, a bujaj się.
<laughs> sześć dwa, co za miazga.
No już nie skakajcie jak pedał. Dobra, już nic nie mówię. No patrz za fuksy.
Widzisz? Graj, graj. Ale nobzy.
Oj, to trzeba będzie chyba dwa na dwa. Nie, dobra, już teraz jak żeśmy się sporwali z motyką na słońce, no to trudno.
No.
Zostanę skarcony w tym odcinku.
Strzelaj.
Sześć dwa.
Ale jazda. Dobra.
Jedziemy dalej, jedziemy dalej.
Niestety no. Dobrze są. Dostaliśmy. Gramy dalej.
Uff. E, po, kogo tam jeszcze bym pozdrowił?
Ale mnie łeb boli.
Z tych, co graliśmy dzisiaj z nimi. Całą, całą sobotę przegrać w bala. To, to widział.
A może Daniela Space do nas dodamy, to będzie po trzy wtedy.
O.
Co?
No ale ja nie mam koszulki teraz. No ale bramka jest.
No dobra,
Wow.
Ach, petarża.
dobra. Niech stoi.
A to jest... A, jeszcze z białym nikiem. To jest pewnie słabo gra jak z białym nikiem.
No dobra, Boże, będę stał.
Dotychczas, dotychczas z białym nikiem tylko jeden koleś grał i to był niemiecką, niemiecki taki nick miał.
Kur...
Fronczewski, coś, coś a la Fronczewski.
Króler.
Na fy coś na pewno. To,
Francesca może.
a to wtedy koleś dobrze grał.
Fran... Francesca.
Niemiecki, tak.
O Jezu. Wiem to zrobił.
Dobra, nie jest niby trzy na trzy, ale tamten bramkarz, on jest niezbyt pewnym. Joe Hart! Nie.
A czemu ciebie psy, psy tak szczekają?
To nie umie. To u tego snajpera chyba. Albo u Przemka.
A.
U mnie też nie. Ja nie mam psa.
No to snajper.
Co?
Psy szczekają.
<laughs> Z dupami.
Dobra, bo zaraz bramkę stracę. Dawaj, Daniel Spac. Jak on ma?
Spacja.
Daniel Spa Spacja kropka P L.
Strzelaj, strzelaj. Jest.
Jest! dwa zero. Haha.
Jedziemy.
Dobra, dzisiaj nagrywamy trzy mecze. Gramy o... Jak oni wygrają dwa razy, to już kończymy.
Gramy o złote gady.
Jak my wygramy...
No zaraz ci dam gówno.
Do złotego Beduina gracie.
No patrz za fuksy.
Graj, graj, graj.
Nie, tak, tak się nie dam.
Kurde, no jak to?
A jednak. A, wybiłeś z bramki. Leć, leć. Uważaj.
Aj tam. Dobre, ciśnij mia, y, Arka. Graj, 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 jest.
Ciśniesz malina.
Dasz radę? Aj.
O Jezu, mi...
Aj.
Kurde. Aj, minimalnie.
Aj. Dawaj, Dawid, spacja kropka P L.
<laughs> Snajper, dobrze.
Snajper!
Ja nie, nie, dobra, <laughs> ja się powstrzymam. A, widzicie? Plus dla mnie, powstrzymałem się od obelgi.
<laughs> Jaki knapek? Poza meczem to strzela.
Kto? A, właśnie. No ja.
No ty!
Daniel. Daniel.
Spacja. No, a dla to on będzie skakać jak spacja ma w niku. Leć.
Jest, jest, jest.
Oj, przymocno.
Ale się nie zrobił.
Jak mi się coś tak muli, kurczę, od nagrywania włączenia. Nie powinno. Coś jest nie teges.
O, się jest nie ten. Musimy to wygrać, bo inaczej jest dwa jeden i przegrywamy trzy mecze.
Wygrywamy dwa jeden.
Graj.
Hmm, zostawić to Dawidzie, Dawidowi, Danielowi Spacji? <laughs> Jak to brzmi?
Zostań, zostań, zostań.
Ja zostanę, a ty strzel bramkę. Ach, w ostatniej chwili broni.
Kurde.
Czy wytrzymają presję meczu do końca meczu? Oj, już po was.
Jest, jest, jest.
Ale petarda.
Pechunio, chłopcy, jeden jeden.
Nie, nie. Jest, dobra. jeden jeden w meczu.
I dogrywka ostateczna i kończymy. W przypadku naszej przegranej pół, to gramy jeszcze jeden.
No. Graj. Aj tam, tam.
No teraz jedziemy taką klepę mega. Taką, że strzelam od razu.
Dobra.
Najmniejszy ping.
<laughs> Dobra.
Strzelaj.
Już teraz nawet ping mi nic nie daje. No patrz za Arek.
Jest.
Bum.
Oj, nie w tą stronę.
O no, mój brat wrócił. Et cetera. Będzie, będzie mały.
Et cetera.
Wypierdalaj.
<laughs> Pa, wejdzie.
Nie wejdzie poprzeczka. Ja dobra.
Patrz.
Weź, wyjdź, Daniel.
No co za knapek. Przegrywamy to.
No nie śmiej się, nie śmiej się, jesteś młody.
Przegra.
Już jest trz...
O, teraz masz szansę.
Nie moja wina, że ja się śmieję.
A!
Jest! Uratował honor.
Mamy szansę jeszcze. Jest ten stylca. Bo Daniel Spacja jest dzisiaj niepewnym golkiperem.
Graj, graj, graj. Dobrze.
No, przekulała się po tobie.
Aj, kurde. Sorry, zrąbałem.
Co teraz? Trzeba było w moją stronę bardziej odbić.
Bez sensu.
No. Ale ty chyba coś Arek grał już tą grę, bo by nie grał tak dobrze, jakby pierwszy raz powiedzmy grał.
No.
Dawaj druga. Aj, mamy niepewny wynik jeden jeden.
O.
Zacięty mecz.
No.
Nie daj mu tam strzelić.
To co teraz?
Wyjdź, Daniel. Pa, ale szczęście.
Kur!
Jest.
Ale jadyka.
Pierwsze w sumie nagranie, w którym mamy...
Uważaj! Konkur- ten, równych przeciwników.
Graj, Daniel.
Jest.
Taki chuj.
Nie ma.
Fuck.
Graj, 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 graj.
Daj spacja! Uważaj na mianka!
Aj, nie ominąłem go. Aj.
Ale lagi, ja...
Dobrze, jedziesz tam. Jedź, jedź, graj, graj, graj.
Jest!
Jest,
Nie, nie!
Jest brama.
jest.
Nie!
Jest.
Tak jest.
Jest, tak.
Tak jest. Idź do przodu, do przodu, do przodu.
Lotnik.
Przemek.
What?
Trąbka, strzeliliśmy bramkę.
Nie, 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 nie.
I straciliśmy.
Kurde, fuck. Jaki knapek. I tak.
Znowu ten bardziej, nie?
Lagi.
Strzelaj, strzelaj.
No czemu ja mam tą presję brać na siebie?
No bo strzeliłeś tam.
A, Blues Cores. Decrazy Rafick.
<laughs> Dobra, zostań.
Ale żeś to zrąbał koleś. Leć, leć. Jeszcze minuta niepewności.
Nie lecz.
Graj tam. Oj, o Boże, Daniel, teraz tobie cała nadzieja.
Teraz zobaczmy.
Co za cienia.
No, cienia sobie we mnie. Ja nie wiem, czy ja mam biec już tam, czy nie.
No, jestem po linii.
Czekaj. Kurna, lag.
Dobra, dawaj, dawaj.
No, laguje.
Dawaj, dawaj.
No bo te nagrywanie mi laguje.
Graj.
Uważaj. Narka.
Puk!
Aj tam, chciałem to przepuścić. Patrz!
Jest!
No!
Jest gol! Jest. Samobójczy. Zmuś...
Drogie K, spoko.
Zmusił go do samobójczego.
Zostaw to.
A, widziałeś?
O tak, dobra, teraz ja idę sępić.
<laughs> Co on zrobił?
Dawaj, dziesięć sekund, chcę bramkę strzelić.
Nikogo nie.
To nie ma temat.
No niewiele ci zabrakło. Adrian.
No.
O no. Nie, to było chamskie.
Jest, wygraliśmy dwumecz.
Dobra. Koń-, kończymy dwumecz z wynikiem dwa jeden.
Trzy mecz. Trzy mecz, nie dwumecz.
No trzy mecz wynikiem dwa do jednego.
A może zagrajmy jeszcze ten.
Niestety przegraliśmy.
No dobra.
Na Realu.
Nie. Bo jest...
Na Realu.
Nie, nie, kończymy.
Na Realu daj.
Po nagraniu co zagramy. Dobra. Dzięki wszystkim za uwagę. Dzisiaj ze mną grali
No, na razie.
Nara.
Ja. Ja.
Władek dwa dwa siedem.
I ja.
i snajper, i, i ten. Dzięki serdecznie, do usłyszenia w kolejnych odcinkach i materiałach.
I ja.
Lajkujcie, subskrybujcie, u-, udostępniajcie i inne tam, co tylko możecie. Siemanko.
No siema.
Na razie.